Urządzenia mobilne coraz częściej są wykorzystywane, w, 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 przy, kiedy użytkownicy korzystają z internetu i kiedy wchodzą na wasze strony. Kiedy, kiedy prowadzisz sklep, kiedy prowadzisz bloga, sprawdź statystyki, skąd masz wejścia. Są branże, w których naprawdę bardzo dużo jest wejść z urządzeń mobilnych. I warto co jakiś czas sprawdzać, jak wyglądają strony, o tym za chwilę właśnie też powiem, ale to, na czym chcę dzisiaj się skupić, to zawołanie do akcji, czyli takie call-to-action z angielskiego. I to zawołanie do akcji to oznacza po prostu przedstawienie jednej propozycji użytkownikowi, jednej, zachęcenie do jednej, jedynej akcji, żeby on chciał ją wykonać. Czyli użytkownik wchodzi na stronę, a my mówimy jedną rzecz, zrób to. No, przykłady za chwilę pokażę. To, co, o czym tutaj chcę powiedzieć, to przede wszystkim właśnie, za, może od tego zacznę, od, do czego zachęcić, o, do tego, że sprawdźcie swoją stronę na urządzeniu mobilnym, sprawdźcie na smartfonie, na tablecie. Możecie w ostateczności zmniejszyć ekran po prostu na komputerze i w ten sposób sprawdzić. W przeglądarkach, na przykład tutaj mam nawet, jest takie coś jak, mam tutaj taki Resize Windows, taką, taką wtyczkę do Chroma i ona pozwala, jak tutaj rozwinę, ustawić różne rozmiary ekranu, które są właśnie wskazują na, na, na to, na jakich urządzeniach te rozmiary ekranu są i w ten sposób też można przetestować, jak to mniej więcej wygląda. Inną metodą, to o której też już wspominałem wielokrotnie, to śledzenie użytkowników za pomocą nagrań i zachowania, wtedy widać faktycznie na ich urządzeniach, na tych urządzeniach użytkownicy korzystają z internetu, wtedy widać faktycznie dokładnie, jak to, jak to w praktyce wygląda. Teraz pokażę takie pewne propozycje, jak właśnie można zrobić na tych mniejszych, szczególnie właśnie urządzeniach, na urządzeniach mobilnych, zawołania do akcji, tak żeby one dobrze się prezentowały i zachęcały właśnie do wykonania konkretnej jednej akcji. Pierwsza rzecz, pierwsza metoda, może metoda, bo to będą rzeczy, zalecenia, metody, przykłady. Właściwie przykłady to będą za każdym razem, <laughs> ale to, co, to, co będzie, to, co jest na początek pierwsza rzecz, to taka właśnie metoda. Czyli kiedy się pojawia strona, możemy wygasić tło. To tło wygaszone to oznacza, że nie widać dobrze, wyraźnie tego jest co pod spodem, tylko jest, jest przede wszystkim rzuca się jakiś, no może tutaj być tak jak w tym przykładzie logo i przycisk. No głównie chodzi o przycisk, tak? Czyli zawołanie do czegoś, na przykład zobacz to, zobacz ten produkt, zobacz Zobacz coś konkretnego. No to akurat jest strona nie sklepowa, tylko jakby usługi, ale w przypadku, kiedy macie witrynę, a wiem, że niektórzy macie, tak, klientera, gdzie promujecie jeden produkt na przykład, to wtedy jak najbardziej to pasuje, zobacz i, i, i ten jeden produkt. Może być też taka rzecz, że chcecie, żeby się zarejestrował użytkownik, wtedy też właśnie zarejestruj się. Coś, coś jednego, co się rzuca mocno w oczy, ma być ten, ten jeden przycisk. Nawet tu logowanie gdzieś w rogu nie jest podkreślone, ale to jedna z metod po prostu zostawienie zawartości strony i wygaszenie jej. Tak, czyli jakby od, mówicie, dobra, tam zaraz sobie obejrzysz, ale proponuję ci, wykonaj teraz tę jedną akcję. I to metoda wygaszenia, wygaszenia tła. Prezentując kolejne przykłady, będę, będzie się też wyjaśniać sama idea zawołania do akcji. Myślę, że też bardziej to zrozumiecie, kiedy możecie ją zastosować, bo być może jej nie stosujecie jeszcze. Następna możliwość to takiego efektywnego zawołania do akcji na urządzeniach mobilnych to odwołanie do emocji. Generalnie te metody oczywiście dotyczą również urządzeń stacjonarnych, nie tylko, nie tylko urządzeń mobilnych, ale tutaj szczególnie przy małych ekranach można pewne rzeczy wykorzystać. Ten przykład to jest no, takiego odwołania ewidentnie do emocji w przypadku sprzedaży po prostu żywności, tak, czy, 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 czy jakichś ciekawych miejsc związanych właśnie z jedzeniem, no to, to wtedy po prostu zdjęcie, tak? Istotne jest zdjęcie, odwołanie do emocji, no to możecie zastosować w zasadzie w każdym sklepie internetowym. Oczywiście zależy, co sprzedajecie, czasem jest łatwiej, czasem jest trudniej, <laughs> ale jak sprzedajecie jakieś produkty, spróbujcie je przedstawić w takiej kompozycji zdjęciowej właśnie odwołującej się do emocji. Oczywiście tu mówimy o stronie zawołania do akcji, czyli stronie, gdzie chodzi na przykład o zapisanie się, tak? Czyli jeżeli mamy na przykład pobranie kuponu, może być rabatowego. Jeżeli chcesz wyświetlić okienko pobrania kuponu rabatowego w sklepie, to być może warto właśnie odwołać się jakoś do emocji. No, tutaj chodziłoby o to, żeby żeby, no tylko to musi mieć sens, tak? Nie chodzi o to, że pokazanie kuponu, bo on nie jest emocjonalny. Tu może być radość pokazana w jakiś sposób, tak? Na tym zdjęciu, gdzie ma być zawołanie do pobrania kuponu. Czyli jeżeli byśmy mieli zrobić formularz, tak jak tutaj jest, no tu jest akurat wpisz adres, tak? Czyli wyszukaj najbliższy jakiś tutaj restaurację, to jeżeli chcesz, notabene, zobaczcie, nie cała strona jest wypełniona, tak? Poniżej tam coś dalej tam jest, ale uwagę skupia absolutnie ta część. Więc jeżeli chcesz na przykład właśnie e-maila zbierać i, i w zamian za to wysyłasz kupon rabatowy, no to podaj jakby wizualnie odczucie, jakie może mieć użytkownik, kiedy zapisze się po ten kupon, tak? Czyli na przykład jakieś emocjonalne, po prostu nawet osoba uśmiechnięta, tak, zadowolona, żeby to nie był sam, samo tło i przycisk zapisz się, tak? To, to czy pobierz kupon, wpisz dane. O wiele łatwiej użytkownik będzie chciał wpisać, bo będzie chciał się poczuć, jakby zarazić tym, tymi emocjami, <laughs> które widzi na, na obrazku. Także tu wniosek z tego punktu to jeżeli masz okienko wyskakujące, to dodaj jakieś fajne zdjęcie w tym okienku, żeby ono emocjonalnie lepiej oddziaływało. Możesz też przedstawić właśnie w takim zawołaniu do akcji wyniki wyszukiwania. I to jest ciekawa propozycja, która jest jakby podpatrzona z, czy to z linii lotniczych, czy z tutaj no też nadal mamy tu restaurację, czyli generalnie destynacji, kierunków, czy też lokalizacji. I chodzi o to, że wyświetla się okienko i masz do wyboru gotowe wyniki wyszukiwania, czyli tu są cztery miejscowości. Tak? I tutaj w przypadku użytkowników klientera możemy, myślę, że tutaj zaraz pokażę, bo niektórzy użytkownicy macie, macie coś takiego jak, jak moment. Jak macie coś takiego jak stronę wyszukiwania, wyszukiwarki pod różnym kątem. I weźmy sobie chociaż przykład, o którym też niedawno rozmawialiśmy. Tu mamy szukaj, o. I jeżeli sobie wejdziemy i mamy tu wyszukiwarkę pod, różnym, pod różnymi kątami, to teraz na urządzeniu mobilnym może tego być za dużo, tak? No to oczywiście się inaczej wyświetla wtedy, no zresztą może zobaczmy sobie, o, zobaczmy sobie to na urządzeniu mobilnym. Powiedzmy tym iPhone'ie weźmy, niech będzie takie mniejsze. O, ups. O tak. I teraz tu mamy w kolumnie, tak, jednej, ale tego jest, jak widać, no dosyć, dosyć dużo, długie jest i to, to nie jest strona oczywiście wyszukiwania, a nasza najwa-, znaczy taki, strona zawołania do akcji, bo, nie, bo tu jest wiele, wiele rzeczy się dzieje. To, co nas interesuje, można wróćmy na główną stronę na razie, to mamy tutaj kategorie i notabene te kategorie na urządzeniu mobilnym na głównej stronie szale, apaszki, chusty, to są główne kategorie, One gdzieś tu giną. I prosiłoby się aż, żeby na urządzeniu mobilnym, być może nawet, być może to jest rozwiązanie też, żeby na niektórych stronach, może nie na wszystkich, może, może po prostu właśnie na stronie wyszukaj, może na głównej, wyskakiwało okienko, czy pojawiła się taka strona z tymi kategoriami, które tu są, ale bardziej, bardziej widoczne, czyli nie tyle przeglądaj, ale żeby było to hasło, to szale, szale widoczne. Te teksty są nawet wtedy niepotrzebne, czyli żeby było po prostu szale, apaszki, chusty i zdjęcie, i praktycznie kliknięcie zdjęcia czy napisu wystarczałoby, żeby przejść do, do dalszej, dalszej strony, czyli czego szukasz? Szale, apaszki, chusty. Tak? I użytkownik widzi zawołanie do akcji, szukam apaszki. Klika tu i już szuka, przegląda sobie apaszki pod, pod kątem różnych, różnych, różnych tutaj apaszek, tak? Czyli no bo to na urządzeniu mobilnym często się właśnie tak, tak to przegląda. Więc to wyszukiwanie właśnie można zrealizować, zrealizować właśnie, znaczy wykorzystać, optymalizując do iluś tam wyników tylko wyszukiwania i umieszczając na stronie te, te kilka propozycji, które są najważniejsze, żeby użytkownik mógł sobie wybrać. Następna rzecz to inny, inny pomysł na zawołanie do akcji na urządzenia mobilne to jest zaproponowanie następnego kroku. No, znowu tutaj od, może to zależy od branży. Na przykład no tutaj akurat jest kwestia dostępu do aplikacji, czyli po prostu następna akcja załaduj, pobierz, tak, pobierz. I na przykład jeżeli sprzedajesz jakieś usługi, gdzie, gdzie ważny jest jakiś następny krok wypełnienia formularza nawet, tak, to może być właśnie podaj, podaj dane, albo może być też pobranie w P D F-ie materiału. To nie zawsze musi być przez zapisanie na listę, tak. Może być też oczywiście jakiś główny produkt, który sprzedajecie i tu po prostu może być tylko zobacz. Ale chodzi przede wszystkim tutaj o ten przykład następnego kroku, czyli kiedy w sytuacji, kiedy przechodzisz przez kilka stron, no to chodzi o skupienie się, żeby był jeden przycisk, następny krok, koniec, nic, nic poza tym. Tu notabene trochę nam urządzenia, znaczy te responsywne strony idą nam trochę z pomocą, jeśli chodzi o koncentrację na jednej akcji, bo menu, jak wiecie, do, zwykle jest schowane do takich kreseczek, tak? Z jednej strony trochę nam czasem to przeszkadza, bo mówimy, o, użytkownik nie widzi tych wszystkich opcji, no ale z drugiej strony właśnie trzeba właśnie wziąć pod, pod uwagę i skupić na tej jednej akcji tutaj, a jak użytkownik chce, to znajdzie. Tak? Więc to w sumie jest też, też swego rodzaju jest też zaleta, że nie rozprasza się użytkownik na inne, inne elementy na stronie.
Jest taka ciekawa rzecz w przypadku urządzeń mobilnych. Z badań wynika, że w przypadku urządzeń mobilnych jest taki pewien obszar, obszar który ekranu, obszar ekranu, który nazywamy strefą kciuka, czyli strefą, w której operuje kciuk. Urządzenia mobilne po prostu są bardzo często używane za pomocą kciuków. Być może nie używacie właśnie w ten sposób telefonu, smartfonu, ale naprawdę wiele osób, szczególnie młodych, jak się przypatrzycie, to właśnie używają kciuka i, i bardzo szybko właśnie piszą kciukiem. I to jeszcze dwoma, dwoma kciukami. W związku z tym warto umieszczać elementy zawołania do akcji, które należy dotknąć, wpisać na dole, bo ta strefa się mniej więcej w tym obszarze tutaj mieści. Także żeby do połowy ekranu, bo na górze, jeżeli będzie umieszczone, to, to już jest poza strefą kciuka, czyli to jest ten obszar, w którym trzeba już innym palcem, na przykład wskazującym, operować i, i trzymając smartfon, szczególnie na przykład w jednej ręce, właśnie kciukiem można operować tutaj w tym, w tym zakresie i ten, te przyciski lepiej, czy pola do wypełnienia lepiej, jeśli będą umieszczone właśnie tutaj w, w, w części tej na dole, poniżej połowy ekranu. Bardzo ważna rzecz dotyczy nie tylko stron, na których, nie, nie tylko na urządzeniach mobilnych, no to już jest standardowo właściwie, żeby strona, która zawo- ma zawołanie jakieś do akcji, żeby był, miała ograniczoną liczbę opcji, tak, żeby była po prostu najlepiej jedna, <laughs> jedna opcja. I, i te wszystkie przykłady w zasadzie to prezentowały. No tu, tutaj powiedzmy może podobny przykład, chyba z największym przyciskiem, może nie tak bardzo dużym jak tamte, ale jeden, tak, na środku akurat, tak, notabene tu akurat nie w tej dolnej części, co przed chwilą mówiliśmy, ale w, w niektórych sytuacjach najbardziej to też pasuje, tak, czyli jeden przycisk duży, bardzo duży, e, e, skupienie się na jednej sprawie i po prostu zacznij, tak, zacznij. E, czasem to, to takie zaskakujące może być, ale jak, dlaczego na górnej, to, to, to jest przykład głównej strony, tak, to nie jest jakiś okienka wyskakującego, po prostu na głównej stronie przycisk zacznij, tak, e, zacznij korzystać z, tej, z tego miejsca, albo przejdź do sklepu, e, może tu być, albo e, na, na, na nowości, tak? Zobacz nowości. Zależy jakiej branży, gdzie coś jest ważne. Jeżeli masz branżę takiej, której nowości są ważne, to tak. Albo masz taki główny produkt, który chcesz sprzedawać, jakieś konsultacje typu, no to Albo opinię może, tak? Przeczytaj opinię, jeżeli są one niezwykle ważne. To wszystko zależy od branży. Są branże, w której niezwykle opinie, w sensie konsulta- tam gdzie są jakieś konsultacje, to ważne są opinie. Można być, można być właśnie kierować do zobacz opinię. No to, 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 to różne rzeczy mogą być, ale chodzi o to, żeby była jedna, jedna rzecz. Zobaczcie, tu jest tylko jedna rzecz. Oczywiście jest menu ukryte, to jest ta, ta, ta pewna korzyść <laughs> urządzeń mobilnych, że ono jest takie jakby małe, ale generalnie chodzi o to, że właśnie o, o, y, kieruje uwagę tylko na jedną, jedną rzecz. Na stronie możemy też umieścić, na naszych stronach, nawet nie jednej, na, na wszystkich stronach, możemy umieścić na stałe pewne też elementy, które zawołują do akcji. To już nie dotyczy nawet strony wyciskacz, tak? Czy landing, czy landing page. To dotyczy każdej strony. Na przykład tutaj mamy przykład, gdzie są zakładki, takie, no, takie jakby zakładki, które stale są widoczne. Gdziekolwiek będziemy na stronie, to, to one się będą widoczne. No to są zawołania do akcji akurat na, poleć na Facebooku i na mediach społecznościowych, tak, czy, to, ale może to też być cokolwiek innego, czyli chodzi o to, żeby cały czas było widoczne, gdziekolwiek się po stronie poruszamy, cały czas się to wyświetla, taki, taki, taki slider boczny, który, który nawet nie chowa się, tylko cały czas jest widoczny, nie? To też jest, można też tak coś takiego stworzyć, jeżeli chcemy na coś zwrócić uwagę i żeby było to widoczne na urządzeniu mobilnym, też to się sprawdza. Zobaczcie, że to jest, warto to zrobić właśnie na dole, nie z boku, a na dole, bo to jest w tej strefie kciuka, bo z boku to nie wiadomo, jak będzie wysoko, więc lepiej jak jest właśnie na dole. No jeszcze, jeszcze mamy dwie sprawy istotne tutaj. To następna rzecz to jest wykorzystanie światła. Tu to określenie światła może, może dla większości nie być zrozumiałe, bo tu nie chodzi o, o, o światło w sensie na przykład oświetlenia, tak, nie oświetlenie, tylko światła, które, to określenie światła używane jest w kontekście, to jak na przykład jak książki są redagowane i mówimy, jak jest przestrzeń, ma być jakaś miejsce, gdzie nie ma być na przykład tekstu czy obrazka, czy przestrzeń między obrazkiem na przykład a tekstem, to się nazywa światłem, czyli przestrzeń, wykorzystanie przestrzeni. Tu pozwoliłem sobie użyć tego, tej, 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 tego terminu bardziej z, właśnie z typografii, bo akurat do, bardzo pasuje. Chodzi o, o to, żeby być może część, być może część obszaru tutaj strony po prostu zrobić, żeby nic nie było na nim. Chodzi o to, że są takie strony też, gdzie czasami jak przesuwamy stronę, to się wtedy wysuwa miejsce na i zawołanie do akcji przycisk, tak? Ale możemy właśnie to wykorzystać, robiąc nawet taką stałą stronę, gdzie po prostu część jest jakaś graficzna, a potem jest przycisk, na przykład jak tu na białym tle i nic dalej nie ma. Koniec, tak? Nie ma żadnych dolnych sidebarów, żadnych tych stopek, a jeżeli już to gdzieś tam daleko, tak? Tak, żeby nie było widać na pierwszy rzut oka po wejściu na stronę. To po prostu widać ewidentnie <laughs> koncentruje na jednym, jednym elemencie. I ostatnia rzecz, takie podsumowanie. Pamiętaj testować zawsze na urządzeniach mobilnych te swoje rozwiązania, żeby one nie były po prostu tylko takie teoretyczne. Sprawdź, jak to wygląda. Podstawowa sprawa, tak naprawdę można by od tego zacząć. Wejdź na swoją stronę na urządzeniu mobilnym i pochodź na swojej stronie i sprawdź, jak ona wygląda, czy dobrze się prezentuje. Podpatruj też strony dobrych firm, takich jak Amazon, gdzie pewne rzeczy są po prostu bardzo dobrze zoptymalizowane. Zobacz, jak się tam strona tego typu, znaczy jak strona taka, taka podobna do twojej wyświetla i jak się wyświetla twoja strona. Tak? No, w Klienterze na szczęście większość stron dosyć dobrze się jako takie wyświetlają. Gorzej, gorzej może być, znaczy tak, no, jako inaczej. Strony Klientera dobrze się wyświetlają jako sklep, tak? A te, tutaj inna sprawa to kiedy robi specjalne strony typu właśnie chociażby gdzie są zawołania do akcji, ale co jest ważne, zawołanie do akcji masz na każdej stronie, bo wchodzisz na stronę ze sklepem, wchodzisz na stronę produktu konkretnego, kategorii, wszędzie gdzieś jakieś, jakieś zawołanie może być. No, jest jedna rzecz, którą jakąś kluczową byś chciał, żeby użytkownik wykonał, która w konsekwencji da ci najlepsze korzyści. No, jak jesteś użytkownikiem dłużej już Klientera, to już dobrze wiesz, że jedna z ważniejszych rzeczy to jest budowanie listy i potem utrzymywanie kontaktu z, z osobami, które zapisują się na listę. W związku z tym często będzie to, żeby gdzieś było zawołanie umieszczone do zapisania się na listę. Tylko przy każdej, zależy co sprzedajesz, to będzie to różnie musi być zrealizowane, tak? Jeśli masz sklep, w którym stale klienci kupują, no to właśnie może być rejestracja do sklepu i, i, i zbudowanie jakby listy użytkowników. No tak, tak robi Amazon, ale no to jest duży sklep, tak, więc oni mają bardzo dużo do zaoferowania, więc to jest dla nich kluczowe. U ciebie może być czasami zakup po prostu produktu najważniejszego, tak? I to jest, to będzie pierwsze, chociaż generalnie pamiętaj zawsze, że łatwiej się użytkownikowi jednak zapisać na listę niż dokonać zakupu, bo jak dokonuje zakupu, wydaje pieniądze. I czasami mówimy, ojej, jak ciężko zbudować listę. No ale pytanie, co jest łatwiejsze, zbudować listę czy sprzedaż produktu? I w tym momencie no, odpowiedź jest jasna, tak? Czyli budowanie listy tak czy tak powinno być bardzo ważne cały czas.
I, i, I warto ten element wykorzystywać w różny sposób i testować różne rozwiązania właśnie pod kątem urządzeń mobilnych. Ja często na przykład mówiłem, że, że na przykład jak robiliśmy okienka wyskakujące, żeby wyłączyć je na urządzeniach mobilnych, bo są uciążliwe i one czasami źle się, źle się je wykorzystuje, znaczy wypisywanie tych wszystkich danych. No być może wtedy trzeba zrobić, wyłączyć faktycznie, tak jak zresztą robicie na urządzeniach mobilnych, ale zostawić, może dodać inne okienko dostosowane do urządzeń mobilnych, które na przykład kieruje na stronę troszeczkę prostszą, gdzie nie ma na przykład imienia, gdzie jest tylko e-mail, gdzie, gdzie jakby ta korzyść jest w inny, w inny sposób trochę zaprezentowana do innej podstrony, tak, która to zawołanie do akcji jest zdecydowanie prostsze, mniej wymaga wysiłku takiego na takim małym urządzeniu, gdzie może właśnie te elementy, które już teraz może wrócę tutaj do, do, do tej planszy dziewięciu punktów, gdzie te wszystkie elementy w mniejszym czy większym stopniu są wykorzystane, tak, czyli odwołania przede wszystkim do emocji, gdzie, gdzie może być właśnie, gdzie wykorzystana jest ta strefa kciuka, tak, łatwo gdzie wpisać te wszystkie dane, czy też, czy też właśnie na przykład ciekawe to są te wyniki wyszukiwania i, i spróbowania też tego. Także potem prześledzić warto wdrożone jakiś, jakąś, jakąś metodę, wybrać sobie, zrobić to i sprawdzić, i sprawdzić rzeczywiście, jak zachowują się użytkownicy na tej stronie, no i wtedy będziecie wiedzieli już, co z tego dobrze tutaj u Was zadziałało. Także jak chcecie, żeby coś, coś pomóc Wam wdrożyć, to wybierzcie coś sobie z tego, zaproponujcie, opiszcie jakąś, jakąś, jaki pomysł Wam się zrodził, oglądając to, tę prezentację, przyślijcie na pomoc i wtedy my tu oczywiście użytkownikom Klientera pomożemy wdrożyć Wasz pomysł, do których mam nadzieję, że dzisiaj zainspirowałem.